Po przekopaniu się przez treść zadania Genom, które oryginalnie dotyczyło transformacji DNA ogórka i pomidora, dostajemy takie zadanie. Mamy dane dwa ciągi liczb A i B i dostępnymi operacjami są zamiany miejscami dwóch kolejnych elementów ciągu. Z zadania wiemy, że można przekształcić ciąg A w ciąg B za pomocą dokładnie K wcześniej zdefiniowanych operacji. I wiemy także, że K jest najmniejszą taką liczbą. Zadanie polega na znalezieniu takiego ciągu D, że możemy przekształcić ciąg A w ciąg D za pomocą L operacji, ciąg D w ciąg B za pomocą K-L operacji i D jest ciągiem minimalnym leksykograficznie. Treść zadania dopuszcza, że w ciągach A i B mogą być duże liczby, a także duplikaty. My będziemy się chcieli skupić na przypadku, gdy A i B są permutacjami liczb od 1 do n. Aby sprowadzić ogólny przypadek do przypadku permutacji, wystarczy przeskalować wartości na wejściu, a żeby usunąć z nich duplikaty, możemy zduplikowane wartości ponumerować od lewej do prawej. Aby jeszcze uprościć nasze zadanie, przeformułujemy go tak, aby nie dotyczyło ono przekształcania jednego ciągu w drugi, tylko sortowania jednego ciągu. W tym celu utworzymy ciąg A', który będzie się składał z pozycji elementów ciągu A w ciągu B. Będą to kolejno 2, ponieważ dwójka znajduje się na drugiej pozycji w ciągu B, 3, bo jedynka jest na trzeciej pozycji w ciągu B i kolejno 1, 4, 6 i 5. Po takim przenumerowaniu B' będzie zawsze permutacją identycznościową, a i poza tym elementy ciągu A' otrzymają klucze. I tym sposobem kluczem dwójki będzie oryginalna wartość w ciągu A na tej pozycji, będzie 2.
Kluczem trójki będzie 1 i tak dalej. Ostatecznym już sformułowaniem naszego zadania, ostateczne sformułowanie będzie takie. Chcemy znaleźć permutację D, taką, że możemy przekształcić A' w D za pomocą L operacji i przekształcić D w B' za pomocą K minus L operacji. Tak, i D ma być taka, żeby była najmniejsza w porządku zadanym przez klucze. Przejdźmy do rozwiązania naszego zadania. Skądinąd wiadomo, że aby posortować permutację, która ma dokładnie k inwersji, potrzeba i wystarcza k zamian sąsiednich elementów. Co więcej, jeśli przy sortowaniu permutacji zamienimy między sobą elementy, które już są w dobrej kolejności, nie będziemy mogli wszystkiego skończyć w minimalnej liczbie zamian. W każdym momencie naszego algorytmu będziemy trzymali pewien prefiks P konstruowanego wyniku, który już nie będziemy mogli zmieniać, i podciąg C naszej permutacji A, który zawiera te elementy permutacji, które jeszcze nie zostały wykorzystane w P, w takiej samej kolejności, jak one były w A. Co więcej, będziemy utrzymywać cały czas liczbę K, która będzie w dalszym ciągu znaczyła liczbę inwersji w C i L, czyli dostępną liczbę zamian. Nasz algorytm w każdej fazie będzie wybierał jeden element C, taki, który będzie dopuszczalny i będzie miał najmniejszy klucz. Zastanówmy się, co znaczy, że element C jest dopuszczalny. Jeśli C to będzie C0, C1 i tak dalej, to po pierwsze nasz CI musi spełniać warunek taki, że i jest mniejsze lub równe od L. Ponieważ aby przesunąć CI na początek C, musimy wykonać dokładnie i zamian, a dostępnych zamian mamy tylko L. Po drugie, tak jak mówiłem wcześniej, nie możemy wykonywać nadmiarowych operacji, to znaczy takich, które zamieniają kolejnością elementy, które już są posortowane. Czyli to znaczy, że CI po swojej lewej stronie ma mieć tylko elementy od siebie większe. W przeciwnym wypadku zamienilibyśmy go z czymś od niego mniejszym podczas przenoszenia go na początek.
Czyli dla każdego j, takiego, że j jest mniejsze od i, cj ma być większe od ci. Jest jeszcze trzeci warunek, najmniej oczywisty. Zauważmy, że jeśli przenosimy ci na początek, to automatycznie tracimy możliwość wykonania pewnych zamian w dalszej części algorytmu. Są to zamiany takie, że są to zamiany elementu CI z czymś, co jest po jego prawej stronie i jest od niego mniejsze. W tym momencie taka para stanowi dla nas inwersję w ciągu C, ale przy przenoszeniu pewnego elementu C do P stracimy tą inwersję na zawsze i nie będziemy mogli później wykonać tej operacji. Zastanówmy się, jaka będzie liczba inwersji po przeniesieniu CI na początek. Będzie to oczywiście K odjąć I, ponieważ przenosimy CI, zamieniamy CI z I elementami przed nim i odjąć liczność zbioru tych J, które znajdowały się, tych CJ, które znajdowały się na prawo od I i były mniejsze. To będzie liczba inwersji po przeniesieniu naszego elementu CI na początek. Ma być ona, po wykonaniu tej operacji ma być ona większa od liczby operacji, które będziemy musieli później wykonać. Jest to oczywiście L minus I. To są wszystkie warunki, które musi spełniać CI, abyśmy mogli go uznać za dopuszczalne. Spośród CI spełniających te warunki chcemy wybrać teraz ten element, który ma najmniejszy klucz. Zastanówmy się najpierw, jak wygląda podzbiór elementów C, które spełniają warunek 2. Nazwijmy go W. Jeśli to jest nasz podciąg C, to do W z pewnością należy minimalny element C. Istotnie nie ma on po swojej prawej stronie żadnego, nie ma on po swojej lewej stronie żadnego elementu od siebie mniejszego. Wiemy także, że w tym przedziale C nie znajdzie się żaden element W, ponieważ każdy z tych elementów C ma po swojej lewej stronie coś mniejszego od siebie. Następnym elementem C, o którym możemy z całą pewnością powiedzieć, że należy do W, jest minimalny element C znajdujący się na lewo od pierwszego minimum. Podobnie wiemy też, że w tym miejscu do W nie trafi już żaden element C. Kontynuując to postępowanie, możemy skonstruować całe W. To będzie min 3 i tak dalej, aż do wyczerpania zapasów podciągu C. Zauważmy, że jeśli w pewnym momencie algorytmu wybrany zostaje pewien element C, jest to jednocześnie oczywiście element W, na przykład ten, to w jego miejsce do W mogą trafić do W elementy tylko elementy C znajdujące się w tym przedziale. W ten sposób podczas działania całego algorytmu każdy element C tylko raz trafia do W i zostaje z niego tylko raz usunięty. To, że te elementy zawsze są tylko w jednym przedziale, będzie nam pozwalało efektywnie aktualizować W. Aby reprezentować ciągi C i W, potrzebujemy pewnej struktury danych S. S będzie strukturą danych, która będzie wspierała pewne operacje na dynamicznie zmieniających się ciągach. Niech S będzie strukturą nad ciągiem reprezentującą ciąg X. Wtedy S musi nam pozwolić odpowiadać na następujące pytania. Po pierwsze, chcemy móc odpowiadać na pytanie o ity element x, czyli po prostu xi, o ity najmniejszy element x i o element o najmniejszym kluczu w pewnym przedziale x od i do j. Tą strukturę danych najwygodniej jest zaimplementować jako kilka drzew przedziałowych. Pierwszą i trzecią operację można wykonywać za pomocą prostych drzew przedziałowych zbudowanych nad zbiorem indeksów oryginalnej permutacji A, a drugą operację można wykonywać dzięki podobnemu drzewu przedziałowemu, które jest zbudowane na oryginalnych wartościach A.
Zastanówmy się zatem, jak wykorzystać nasze struktury danych, aby wybierać z W elementy spełniające warunki 1 i 3. Po pierwsze, zajmijmy się najpierw warunkiem 1. On mówi nam tyle, że numer elementu W w ciągu C musi być mniejszy lub równy od L. Znajdujemy więc L-ty element lub ostatni w ciągu C, jeśli L jest większe niż liczność w ciągu C. I to nam natychmiast daje ograniczenie górne na indeks w ciągu W. Nazwijmy to ograniczenie B. Teraz przejdźmy do warunku trzeciego, który jest bardziej skomplikowany. Najpierw musimy zauważyć, że liczność tego zbioru dla elementów W jest równa numerowi danego elementu w posortowanym ciągu C. Dzieje się tak dlatego, że elementy W mają w ciągu C po swojej lewej stronie tylko liczby od siebie większe. Przekształcając tą nierówność, dostaniemy ograniczenie górne na numer w ciągu C. Jeśli to ograniczenie jest G, to po prostu znajdujemy G-ty element w posortowanym ciągu C. To nam automatycznie da ograniczenie górne na wartość elementu W, ale przypomnijmy sobie, że elementy W są posortowane, zawsze są posortowane malejąco. Jeśli więc mamy ograniczenie górne na wartość elementu W, możemy dzięki temu znaleźć ograniczenie dolne na indeks elementu W, ponieważ w tą stronę rosną indeksy, a maleją wartości. Czyli mamy ograniczenie A. Teraz pozostaje nam spytać naszą strukturę danych o element W o minimalnym kluczu w przedziale indeksów AB. Po znalezieniu tego elementu dorzucamy go na koniec naszej konstruowanej permutacji i musimy usunąć ten element zarówno z C, jak i z W. Usunięcie z C jest trywialne, bo to są zwykłe operacje na drzewach przedziałowych, a usunięcie W jest troszkę bardziej skomplikowane, ale też proste. Polega na tym, że po usunięciu elementu W czasami musimy tutaj w tym przedziale dodać jakieś elementy C do W. Robimy to w ten sposób, że znajdujemy w tym przedziale za pomocą naszej struktury minimum w ciągu C, dodajemy to minimum, na przykład tutaj, a następnie, można powiedzieć rekurencyjnie, wykonujemy tę samą procedurę dla tego przedziału, dodajemy minima i naprawiamy W, dopóki jest to możliwe.
Całe to rozwiązanie działa w czasie n log n, bo koszt każdej z operacji na strukturze S jest log n.